Panie Witoldzie, bo jedno pytanie mi chodzi tak po głowie. Gdzie są prawdziwe mechanizmy władzy? Ja pracuję w Niemczech. No, Niemcy Olafa Scholza, że tak powiem, nazywają, jak to się mówi, maksywę pajac. No tak go, no, że tak powiem, nie szanują.
Mieczysław?
Mają porównanie z panią Angelą Merkel, tak więc no, w tym przegrywa. Gdzie są prawdziwe mechanizmy władzy? Czy to są, powiedzmy, fundusze hedgingowe typu BlackRock, największe korporacje świata? O, politycy jakby, że tak powiem, sami udowadniają, że no raczej ich moc sprawcza jest no, bardzo, bardzo minimalna.
Moim zdaniem prawdziwe źródła władzy kryją się w feudalizmie finansowym.
Czekam, aż żona przyjdzie z pieniędzmi.
Koniec XX wieku i początek XXI
Tak jest.
Panowie nie odchodzą.
to jest niesłychane wzbogacenie się mniejszych osób.
Nie, nie. Żona trzyma kasę, prawidłowo.
Nigdy tak nie rosły fortuny feudałów
Żebym się nie wyrwał.
No tak.
finansowych. Tam kryją się źródła i sprężyny władzy.
A trochę peanów.
No, rozumiem.
Słucham pana od wielu, wielu lat.
Jeszcze takie pytanie,
Pana słucham trochę krócej.
jak mogę polecieć, bo gdzieś w internecie słyszałem taką opinię, że
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Natchniony z ekranu.
teraz wojna w Izraelu.
Jest pan moim pracodawcą.
Ja wiem, tak.
Izraelczycy chcą zniszczyć
Muszę się podlizywać.
po prostu meczet ze złotą kopułą, bo chcą odbudować swoją świątynię.
Wie pan co? Robi pan wiele rzeczy tak dobrze, że nie musi się pan podlizywać. O to chodzi, że nie musicie.
Żartuję.
No, to może doprowadzić do trzeciej wojny światowej. Jak pan myśli, czy to jest możliwe, czy to jest troszeczkę na wyrost?
To są jakieś ezoteryczne teorie, a teorie praktyczne opierają się na pieniądzu.
Rozumiem.
Tam, gdzie jest interes, tam będzie wojna.
Rozumiem.
Po prostu naturalny rozwój rynku został zahamowany.
Mhm.
Wolności kapitalistycznej nie ma. Wolnego rynku nie ma, a więc trzeba wywołać wojnę, przynajmniej wzbogacić.
A jak pan, że tak powiem, zapatruje się na najbliższy rok w dziejach Polski? Jak pan by to ocenił?
Wszystko będzie jaśniejsze po 5 listopada, kiedy będziemy znać wynik wyborów, czy 6, 7, nie wiem. Kiedy będziemy znać wynik wyborów w Stanach Zjednoczonych. Wtedy będziemy wiedzieli, co się będzie działo w Polsce. Niestety, jesteśmy z zewnątrz sterów.
No, rozumiem. Jest lobby rosyjskie, lobby niemieckie, lobby amerykańskie i tu i no, A jakby teraz pan ocenił ostatnią transakcję zakupu Ursusa?
Żydowskie, ukraińskie. To jest chucpa, jak to się modnie mówi w pewnym języku. Chucpa polegająca na tym, że za 74 miliony złotych, czyli za bezcen, kupuje się wiele znaczącą markę. No i co z nią będzie robione, zobaczymy. Firma założona ad hoc, na jej czele stoi ukraiński aferzysta z Kijowa. I nie trzeba nic więcej. Te fakty pokazują, że definicja chucpy została spełniona.
Bo mam takie przeczucie, może dobre, może złe, to są tereny w Warszawie, czyli...
Nie, to już nie. To już nie wpadajmy w pomyłkę. Te tereny zostały już dawno sprzedane przez niejakiego Bortkiewicza, który był likwidatorem fabryki Ursus.
Aha.
Natomiast to, co kupił ten Ukrainiec, to jest kilka innych terenów w innych miastach plus marka.
Rozumiem, rozumiem. Dziękuję, panie Witoldzie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Do widzenia.